Witam Was e, w kolejnym odcinku. E, jak widać dalej idziemy tam, gdzie planowałem już iść wcześniej. Jak widać tutaj mamy dojść tutaj, aby przełączyć, aby otworzyć wejście do tunelu. No i tutaj są, jak widać, dwie ścieżki do wejścia. My pójdziemy tą odrobinę dłuższą. E, ale i tak właściwie pokażę wam, i tak właściwie spotkamy się w tym samym momencie, w którym obie ścieżki by się spotkały.
Zrozumiałem.
No, a tak w ogóle ja też spotkałem przy okazji dwa dziki i je po prostu ubiłem.
Tak się zastanawiam, sobie odpocząć.
Dobra, jak widać tutaj tygrysy w tej grze uwielbiają e, takie miejsca jak e, takie miejsca jak jak górskie przełęcze i sobie tutaj będą, e, będą, będą tutaj dość często się pojawiali.
Zrozumiałem.
E, tak, właśnie kiedy chodzimy przez takie cienkie przesmyki, to dobrym pomysłem jest e, rozkazanie podąż...
Tak.
E, dobrym pomysłem jest to, aby pozostałe postacie po prostu za nami podążały, wtedy nie, nie blokują się, tak jak to przed chwilą miało miejsce.
W porządku.
E, och, jak widać, ten tygrysek nas odrobinę zaskoczył. Rind, czemu go nie bijesz? Aha, Rind go nie bije, bo go nie, nie może zobaczyć.
Tak? Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
Dobra, no to idziemy dalej. Naja oczywiście zawsze musi się pierwsza. I prawdopodobnie zginie, albo nie, może nie. Nie, na szczęście nie, chociaż było dość, dość blisko, muszę przyznać. E, jeszcze jeden.
Spójrzcie na te kreatury. Aż się prosi o lanie.
No i na tym etapie gry ci przeciwnicy nie mogą stanowić żadnego wyzwania, bo inaczej, jeśli by stanowili jakiekolwiek zadanie, to, e, to, to byłoby to śmieszne po prostu.
Tak. Nie będę w stanie tam się dostać. Tak?
Chociaż gdy grałem za pierwszym razem, to muszę przyznać, że no, nie było tak łatwo, szczególnie nietoperze, które jest trudniej trafić.
Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne,
A jest ich tutaj cała masa, jak widać.
może jest inna droga.
No. Hmm, hmm, hmm. O, proszę, zobaczcie. Tygrysy wymieszane z nietoperzami. A Naja niech rzuci im siłę. No, właściwie coś, to, to, to tyle można powiedzieć o, o tej, o całej, o całej tej lokacji.
Rany,
E, chociaż jest to taka dość ciekawa misja, bo, bo właśnie tutaj mamy do wyboru właściwie dwie tylko ścieżki, a nie tak jak normalnie w Evilu.
Każdy drobiazg.
Wszędzie można iść, którędy tylko się chce.
Zaczynam się nudzić. Niezbyt miłe, ale musi być zrobione.
E, dobra. Więc idziemy dalej. No nie ma to jak jeszcze cios w plecy, troszkę oczywiście na szybkim.
Trofea to drobiaże.
Teraz po, pójdziemy sobie na szybkim e, tempie gry, no bo e, To trwałoby zbyt długo. No, a tutaj mamy taką jaskinię, tak jakby jaskinię, no nie wiem jak to nazwać, i po prostu z dwoma tygrysami. Szkoda, że nie ma tu na przykład jakiegoś wielkiego tygrysa, nie wiem, z, ze stoma, stoma punktami zdrowia. To byłoby, myślę, że dość fajne takie, dość ciekawe takie, taki, taki mini boss, prawda?
Tak.
Coś, coś w tym stylu, myślę, że, że to nie byłoby ciekawe, że to byłoby ciekawe, ale nie, nie jest, więc nie będziemy narzekać.
Zrozumiałem.
Dobra, tutaj się nasze drogi krzyżują z tą drogą, o właśnie, yy, z tą drogą, którą mogliśmy wcześniej wejść.
Nie lubię takich spacerów alejeczkami.
Jeszcze wam tutaj pokażę, jak widać tu jest zaznaczone, ale tutaj nic nie ma, bo już przedtem oczyściłem.
Nie mogę biec, dopóki odpocznę.
Yy, no, to idziemy dalej.
Jedną chwileczkę. Tak.
Już w ten ostateczny tunelik, w który mamy się tam dostać, aby otworzyć ten tunel do wielkiego maga.
Nie lubię takich spacerów.
Więcej nietoperzy. I to jeszcze takich, których nie za bardzo jest jak dosięgnąć, ani potem zebrać.
Nie będę w stanie.
O właśnie, ten już nie do zebrania.
Coś przydatnego?
No, ten akurat zleciał, ale, ale to znów dla tych paru groszy nie będę kombinował, żeby ich po prostu zebrać, no bo to się nie opłaca. Ile za skrzydła jest? czterdzieści złota? Nie wiem, nie wiem, ale nie jest to jakaś mm, duża kwota, więc, więc mi się w żaden sposób to nie opłaca. No i dalej idziemy po takiej grani. Tutaj jest dołek, do którego na szczęście nie można wpaść, ale jest trochę straszny.
Nie mogę już dłużej biec. Zaczynam się nudzić.
Tak, tak, ja też się zaczynam nudzić powoli i myślę, że nasi widzowie też się zaczynają nudzić, widząc ciągle to samo.
Każdy drobiazg może pomóc. Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to już. W drodze.
Ale taka lokacja i taka misja, cóż zrobić.
Przygotuj się na śmierć.
No, tutaj można, jeśli się... To, tutaj y, można wpaść na dwie trójki tych nietoperzy, ale to są za to młode nieto-, młodzi, no, ale to są młodzi nietoperzowie.
Tak, skończyłem. Zrozumiałem.
<laughs> E, młode nietoperze, więc, więc one, one nam robią dużo mniejszą krzywdę. Więc, więc nawet no, Naja dalej obrywa, ale, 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 ale nie są tacy trudni w walce. Dobra, jeszcze tu kawałeczek do przejścia.
W drodze.
I jak słychać, e, jeśli pamiętacie, to ten raport, raport, który nam starszy przetłumaczył, wspominał coś o niebezpieczeństwie na końcu tunelu.
Nie będę w stanie wejść.
I to jest niebezpieczeństwo na tym końcu, na końcu tego tunelu, a to niebezpieczeństwo to troll.
Zrobione.
Którego po prostu zabiję normalnie ciosem w plecy. Hmm. Do tego celu użyję miecza, bo ma bardzo podobne obrażenia do e, kłute kwas. No, który ma bardzo podobne obrażenia do, do, do e, który ma bardzo dobre, podobne obrażenia do topora, przy okazji ma ma, ma, ma y, osłabienia. Niestety mój topór nie ma, bo nie chciałem już wydawać kasy, tylko po to, aby włożyć to osłabienie. Jak widać, można od razu iść do wyjścia, niekoniecznie trzeba zabijać tego trolla, ale jak pewnie sobie, jak pewnie przypuszczacie, yy, chcę zabić wroga, który jest wstrętny. Yy, o kurczę, ale on biega. Dobra, spróbujmy teraz. Nie tą stroną, tak. No i nic z tego. A jak będzie wyglądała walka normalna? Chyba nie uda się. Tak, walka normalna nie za bardzo nam idzie, więc...
Nie marnowałam czasu w czasie na...
Yy, nie, nie. Nie, dobra, zaczekamy tu, aż ten troll tam podejdzie. Wróci. I dopiero wtedy to spróbujemy zrobić. Dałem mu siłę? No. No a ja możesz stamtąd mniej więcej. Tak, tak, o to chodzi. Jeszcze lepiej to zgrać w czasie. No, jeśli bym to zgrał w czasie dobrze, to ten troll by już nie żył. Nie udało się. Eee, teraz się na pewno uda. Hmm, za słabo się wylosowało. Dobra, spróbujmy teraz. Dobra. No, udało się chyba wreszcie. Czemu on nie bił? Ktoś mi wytłumaczy? Ale chyba się udało teraz to w miarę... Tak, tak. No, to teraz będziemy oglądać to, co zazwyczaj oglądamy i lubimy w Evilu, czyli wczytywanie, wczytywanie, wczytywanie. Hmm, chyba że to się będzie tak powtarzało ten zero krytyczny ca- cały czas.
Zak, nie załamuj mnie, masz taki fajny topór. Kurczę, trzeba było zrobić obsydianowy. Jest! Udało się, wreszcie. Hurra, zapiszemy, żebym czasem nie wczytał.
Niezbyt miłe, ale musi być zrobione.
No, dobra, możemy przejść dalej. No, dobra. Y, tutaj małe, małe, małe cięcie było, yy, bo musiałem sprawdzić. I możemy przejść przez ten nowo otworzo-, otwarty portal. Przeskoczyć sobie tutaj do... Gdzie? Się możecie spytać?
Dla mnie w porządku.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie Zrozumiałem.
Jesteśmy tutaj po drugiej stronie tego, tego, tego,
W drodze.
po drugiej stronie wąwozu, gór, rzeki, jak to chcecie tam nazwać. I tu, jak widać, otwarły się drzwi do tunelu, do którego możemy sobie wejść, za który dostaniemy odpowiednie punkty doświadczenia. I nowe zadanie. Przejdź przez tunel. No, jak widać, yy, przejście przez tunel nie stanowiłoby problemu, ale jak widać, tu jest odrobinie zagruzowane, a tak to ładnie by można było przeskoczyć w ten sposób. Ale my będziemy musieli przejść przez yy, jaskinię. Przez jaskinię. Dobra, no to do dzieła.